Witam, z tej strony Dominik Łutkiewicz. Opowiem Wam dzisiaj, jak to jest być chemikiem. Zajmuję się syntezą. Synteza to proces, w którym e, mieszając pewne odczynniki, związki chemiczne, otrzymujemy nowe substancje o nowych właściwościach. Tak jak w kuchni, dodając e, warzywa do garka, e, trochę oleju albo masła, albo przypraw, otrzymujemy całkowicie coś innego. Tak samo jest z syntezą chemiczną. Dodając proste składniki, otrzymujemy coś nowego, ciekawego, o niepowtarzalnych właściwościach. Odpowiedzialny jestem za wytwarzanie substancji czynnych, czyli takich substancji, które występują w lekach. Oprócz tego biorę udział w różnych projektach badawczych, innowacyjnych. Zaczynam pracę o ósmej i zaczynam pracę od syntezy, dlatego że wszystkie syntezy związane z wytwarzaniem substancji czynnych są dokładnie opisane i muszę stosować się do informacji, które zawarte są w dokumentach. Jeżeli proces trwa sześć godzin, trzeba zacząć wcześnie rano, żeby wyrobić się do godziny szesnastej. Oprócz tego odpowiedzialny jestem za przygotowanie dokumentów, uzupełnianie wszelkich niezbędnych informacji związanych z procesem wytwarzania. Każdy proces to raport serii, to seria dokumentów związanych z urządzeniami, które obsługuję, a także przed przystąpieniem do pracy trzeba niektóre urządzenia skalibrować, sprawdzić. Pozostałą część dnia spędzam w cudzysłowie na sprzątaniu. Pod koniec dnia, kiedy skończymy nasz proces, należy umyć wszystkie szklane urządzenia, wszystkie w cudzysłowie garki, tak jak je nazywam. Ważnym elementem w pracy każdego chemika jest kreatywność i pomysłowość, ponieważ nie odtwarzamy przepisów. Po części odtwarzamy, ale musimy dodać jej do nich coś własnego. Inny sposób dodawania odczynników, może odpowiednie rozpuszczenie i przygotowanie odczynników. Tutaj jest wiele składowych, które powodują, że proces zachodzi albo nie zachodzi. Dlatego trzeba być pod tym względem bardzo kreatywnym, przewidującym, a czasami innowacyjnym. Studia chemiczne to coś, co trzeba skończyć, żeby grzebać się w tych garach, przynajmniej według mnie. Studia chemiczne trwają dość długo i przez ten okres zbieramy bardzo wiele informacji z różnych dziedzin, nie tylko z takiej typowej chemii, bo to synteza, bo to jest też analityka. Te elementy stanowią całość. Dlatego z mojego punktu widzenia tylko osoby, które kończą dany kierunek, nadają się do pracy w chemii, dlatego że nawet jeżeli mamy instrukcję, ona jest zapisana, co należy robić, tak naprawdę nie trzeba tutaj być chemikiem, ale co zrobić w momencie, kiedy się wydarzy jakiś niespodziewany wypadek, a może coś pójdzie nie tak, jak zakładamy. Wtedy ta wiedza, którą zdobywamy przez te lata nauki, jest nam niezbędna, żeby odpowiednio zareagować, przewidzieć, ewentualnie uchronić swoje zdrowie przed czymś, co może się wydarzyć.
Do pracy chemika nie nadają się osoby niecierpliwe, dlatego że doświadczenia to jest żmudna praca i często kończy ona się niepowodzeniem. Ja brałem udział w projekcie przez ponad półtora roku, nie udało mi się go zrealizować. Tak więc dla tych osób, które są niecierpliwe, liczą na szybki sukces i rezultat, odradzam. To, co robimy, jest dla nas niebezpieczne, że może zawsze wydarzyć się wypadek. Nawet jeżeli mamy bardzo dużo doświadczenia, może coś pójść odrobinę inaczej niż zakładamy. Przeprowadzałem proces, który jest mi bardzo dobrze znany, odtwarzalny i nie wiem, co się stało tak naprawdę. Może trochę za szybko zakręciłem mieszadłem, może za szybko zagrzała się reakcja, ale całość bardzo mi się szybko zagotowała i wystrzeliła przez chłodnicę zwrotną. Jest to coś, co może się przydarzyć, szczególnie podczas procesów z substancjami toksycznymi, niebezpiecznymi. Jesteśmy narażeni na różne wyziewy, gazy, substancje, które często wykazują aktywność biologiczną. Wydaje mi się, że to nie jest praca obojętna dla naszego zdrowia. Mimo że stosujemy zabezpieczenia, maski, rękawiczki, fartuchy, to jednak mamy kontakt z tą chemią. Często z chemią nieznaną. Otrzymujemy związki nowe o nieznanych aktywności biologicznych. Może być tak, że gdzieś się umarzemy, a gdzieś nam przez skórę coś przeniknie, a gdzieś jesteśmy zadrapani, a może po prostu inhalujemy się. Wiadomo, że każdy chemik stara się zabezpieczać i dba o swoje zdrowie, ale no nie ukrywajmy, pracując z dużą ilością rozpuszczalników, kiedy coś ogrzewamy, zawsze istnieje ryzyko, że wciągniemy tego troszkę w nasz organizm więcej niż każda inna osoba niezwiązana z chemią. Chemik to dla mnie przede wszystkim taki twardy przemysł chemiczny, to też farmacja, ale też przemysł spożywczy, a może też i kosmetyczny. Wiele moich znajomych, osób, z którymi współpracowałem, też skończyło w badaniach klinicznych, a może przedstawiciel, bo my mamy tą chemię, mamy tą wiedzę z zakresu chemii, jak coś działa, jak coś funkcjonuje i możemy szerzej patrzeć niż tylko na taką typową pracę w kolbach, gdzie naszym zadaniem otrzymanie substancji jakiejś. Tym, którym się znudziła praca w takiej typowej chemii, czyli w kręcenia, kręceniu w garach, mogą odejść na przykład do rejestracji, trochę się doszkolić i wydaje mi się, że będą się sprawdzali w tej gałęzi, dlatego że mają wiedzę, jak wygląda dany proces, a w dokumentach, przeglądając ją, bardzo łatwo zweryfikują, czy te informacje, które są zawarte w dokumentach, są prawdziwe, czy coś tam nie jest zbyt przekłamane.
Jeżeli już wiecie, że chcecie zostać w chemii i łączycie swoją przyszłość z tą dziedziną, to sugeruję Wam, żebyście brali udział w różnych stypendiach, w różnych programach naukowych, w różnych konsorcjach, bo dzięki temu zobaczycie, jak wygląda prawdziwe życie. Uczelnia daje Wam bardzo dużo informacji, podstawowej wiedzy, ale praktyka czasami wygląda odrobinę inaczej. Grasz o staż, jest taka akcja, nie wiem, czy do tej pory trwa, ale pozwala mieć praktyki w wiodących firmach farmaceutycznych i zapoznajcie się z tym, jak wygląda prawdziwe życie, czy podołacie takiemu wyzwaniu. Jeden to jest tak, że chemik to na pewno kręci dragi, a pracuję już w tym zawodzie około dwudziestu lat. Spotkałem się chyba raz z sytuacją, kiedy faktycznie dwójka studentów chciała sobie dorobić i kręciła amfetaminę. Szybkie zarobki i takie pomysły odradzam, bo to może się wasza kariera bardzo szybko skończyć. Z mojej perspektywy osoby, która pracuje w farmacji już dość długo i wie, ile kosztują substancje czynne, wydaje mi się, że ta amfetamina w tym wszystkim jest tak naprawdę takim mitem i w ogóle się nie opłaca tego robić. Jest dużo innych możliwości, które przyniosą dużo większy zysk i dużo większy pożytek, bo udział w projektach innowacyjnych i poszukiwanie nowych substancji, które działają na przykład na ośrodkowy układ nerwowy, czyli mam na myśli jakieś leczenie depresji, może przynieść dużo większą gotówkę, może nie bezpośrednio dla osoby wykonywującej, tylko dla pracodawcy i wydaje mi się, że to jest cenniejsze. Drugi mit to dotyczy nie tylko chemików, ale chyba wszystkich naukowców, że są to kujony, osoby skupione tylko na sobie, na swojej pracy. I lubię swoją pracę bardzo, ale bardzo też cenię swój czas prywatny. Często farmacja oskarża się o to, że pewne informacje są zatajane albo przepuszczają leki niedziałające. Może jest w nich ziarno prawdy, dlatego że często firmy w momencie, kiedy mają stracić duże miliony, które włożyły na rozwój danej substancji, starają się ratować każdym sposobem. Ja się z taką sytuacją nie spotkałem. Wydaje mi się, że największą bolączką w pracy chemika, przynajmniej u mnie, to jest praca z dokumentami. W ciągu dnia spędzam gdzieś jedną trzecią dnia na uzupełnianiu dokumentów. Oprócz tego pojawiają się raporty, dokumentacje rejestracyjne. Jest to praca żmudna, dokładna i wymaga ogarnięcia często dokumentacji zawierającej ze sto stron. Trzeba poświęcić na to kilka tygodni, żeby to miało ręce i nogi, żeby spełniało odpowiednie wymogi i żeby dało się czytać przez specjalistów.
Wydaje mi się, że są takie bonusy dosyć oczywiste, ale bardzo ważne, czyli możliwość szkolenia i rozwijania swojej wiedzy, brania udziału w konferencjach, w konferencjach międzynarodowych, gdzie z jednej strony słuchamy o tym, co inni robią, jak robią, co zmienia się w nauce, a z drugiej strony możemy też podzielić się tym, co my zrobiliśmy. Zaczynając pracę, musicie liczyć się z tym, że możecie zarabiać najniższą średnią krajową, ale po dwóch, trzech latach, kiedy zdobędziecie trochę doświadczenia, odpowiednią wiedzę, możecie liczyć na podwyżkę, na zmianę stanowiska i wtedy możecie zarabiać cztery, pięć, sześć tysięcy do ręki. Im większym jesteś specjalistą, im więcej doświadczenia masz albo sukcesów na swoim koncie, zakończonych projektów, otrzymania nowych związków, możecie liczyć na dużo większe uposażenie. Można zarabiać nawet do dziesięciu tysięcy, ale to nie jest takie częste. W zależności dla kogo pracujemy, jak długo i w jakich projektach bierzemy udział, jakie jest nasze zaangażowanie. Wydaje mi się, że pracą marzeń dla chemika jest taka praca, w której będzie mógł samodzielnie pracować, pokazać swoją kreatywność, swoją pomysłowość i odkrywać nowe związki, prowadzić badania, podczas których odnajdzie, stworzy nową strukturę, która będzie kandydatem na nowy lek, a może za jakiś czas otrzyma za tę substancję, za pomysł, za rozwiązanie Nobla. Nazywam się Dominik Chudkiewicz, opowiedziałem Wam, jak to jest być chemikiem.